Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkie osoby z podznaku Skorpiona, znak słoneczny, ascendent, księżyc, Wenus, znak wedyjski. To jest czytanie dla Was. Zrobimy, kochani, horoskop na luty i sprawdzimy Waszą sytuację w tym miesiącu. Krzyż celtycki pokaże nam, jakie są przeszkody, jak je rozwiązać, jakie jest Wasze nastawienie do tej sprawy, Wasze myśli, przeszłość, czyli jak do tego doszło i jaki będzie rezultat. Zobaczymy też, jaka główna energia na ten miesiąc. Dla wszystkich osób z podznaku Skorpiona. Wyrocznia róży. Sprawdzimy, co chcę powiedzieć. Wasza sytuacja w lutym. Przeszkody. Wasze myśli, stanowisko. Przeszłość, czyli jak do tego doszło. Teraźniejszość w tej sprawie. Najbliższa przyszłość. Wasze nastawienie do tej sprawy. Czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia. Nadzieje lub obawy Skorpiona. Rezultat. Spytamy też o przesłanie na, na luty dla Was. Zaczynamy, drogie Skorpiony. Oddychająca róża. Uzdrawianie sercem, emocje, połączenie, czas spowalnia. Czas y, zadbać o siebie, ale tutaj też jest y, taka energia, że coś zaczyna się układać, czyli można odetchnąć, dosłownie, że byliście na przykład y, na czymś skupieni bardzo, na jakiejś, na jakiejś relacji albo na jakiejś sprawie, którą chcieliście rozwiązać, na czymś byliście mocno skupieni, tak być może w takim napięciu trochę. To tutaj jest ten czas, kiedy można, można odpocząć. Nawet na, można i nawet taka jest energia, że należałoby to zrobić, czyli to tak właśnie taka dobra energia, czyli teraz ym, mogę odetchnąć, mogę, ym, mogę zająć się, mogę zająć się sobą. Jest y, uzdrowienie na przykład jakiejś relacji z kimś, jakiejś w ogóle waszej sytuacji, takie, że można odpocząć dosłownie. Można odpocząć, tak odetchnąć. Wasza sytuacja? Wisielec, no to jest dokładnie to, to, co tutaj. Czyli teraz y, macie ochotę, żeby odpocząć, żeby ten czas tak zwolnił w lutym. Tak zwolnił, żeby być może też y, po to, żeby przypatrzyć się jakiejś sytuacji albo jakiejś osobie tak pod jednym kątem, czyli tutaj nie działamy, raczej tak obserwujemy. O, tak będziecie mieć taką energię, że tak poobserwować, popatrzeć, zastanowić się, dużo odpocząć.
As pentakli. dziesięć kielichów, bo idzie do Was jakiś, jakaś nowa idea, nowy pomysł, nowa praca, coś nowego, w co się mocno zaangażujecie. I to może być już w marcu, tak się pokazało, ale najpierw, nawet może być w lutym, tak w drugiej połowie na przykład, ale najpierw jest właśnie, że tak ten czas tak zwolni, Wy też tak zwolnicie, spowolnicie to wszystko, żeby odpocząć i żeby tak na spokojnie na przykład coś, na czymś, na czymś się zastanowić albo poobserwować z różnych stron jakąś sytuację. A jakie przeszkody? Dwójka kielichów. Dwójka kielichów jako przeszkoda. Jeżeli jesteście z kimś związani, to teraz być może w jakimś stopniu będziecie chciały, chcieli się poświęcić tej osobie, znaczy poświęcić swój czas, swój czas, swoją energię, bo może, być może to jest ktoś, kto tego potrzebuje, ale to jest jako przeszkoda, czyli nie za długo, bo tutaj jest As pentakli dziesięć kielichów, czyli możemy tak w takim zawieszeniu pobyć, w takim odpoczynku. Ja przy okazji też sobie odpocznę, przypatrzę się, czyli będę przy tobie, będę bardziej dla ciebie niż dla siebie, ale na jakiś czas, tutaj tak jest, na chwilę tak, ale później jesteście w takiej energii, że będziecie coś rozpoczynać, coś nowego i to nowe będzie, będzie potrzebne, wasza taka stuprocentowa, stuprocentowe zaangażowanie w tą nową sytuację, nową pracę, no nie wiem, na przykład no, w pracy dostaniecie jakiś awans albo nowe jakieś zadanie, albo coś, po prostu coś, co rozpoczniecie, czyli tak do połowy lutego powiedziałabym jak najbardziej możemy być, mogę być z tobą, tak Skorpion po prostu ma tak w energii, mogę trzymać się za rękę, mogę być dla ciebie wsparciem, ale w tej drugiej połowie lutego już chcę się zająć sobą. Świat. Mhm. Tak na chwilę tak, ale później właśnie coś was będzie gonił ten jakby może pomysł za pomysłem, po prostu ten świat, że później będziecie chcieli mieć ten czas dla siebie. Wasze myśli, dziewiątka pentakli. Jeżeli to z wami zarezonuje, kochani, to tutaj jest taka energia, wasze myśli są takie, że nie ma się co mazać, nie ma co na przykład płakać, jak jeżeli tutaj ktoś potrzebuje waszego wsparcia i, i, wy, i faktycznie to wsparcie udzielacie komuś, jesteście dla kogoś, ale takie macie myśli, że trzeba tak jakby stanąć na, stanąć na wysokości zadania tego, co się dzieje, czyli jest jakiś problem, to starać się rozwiązać ten problem. Coś się wydarza, to tutaj nie reagować w ten sposób, że, że tak jakby milcząco się zgadzać też na coś, tylko po prostu tylko działać. Trzeba być osobą taką samodzielną, dbającą o siebie. Trzeba umieć liczyć na siebie, o coś takiego.
Paź kielichów i pustelnik. Takie macie myśli, bo, bo tak naprawdę ym, czujecie, że, że każdy jest w jakiś sposób zdany na samego siebie. Że tutaj można mieć wsparcie czyjeś, nawet jeżeli to jest partner, to jest, to jest ktoś z rodziny, ale tak naprawdę każdy z nas ma swoje cele, swoje życie, swoje sprawy, swoje przemyślenia, czyli to jest taka trochę iluzja wierzyć w coś, że ktoś będzie z nami przez cały czas, że ktoś nam w każdej sytuacji pomoże, że ktoś nas zawsze zrozumie, że po prostu, że jest ten pustelnik, że w... trzeba umieć liczyć na siebie, dbać o siebie i mocno stać na nogach. Takie macie myśli. A przeszłość, czyli jak do tego doszło? Trójka mieczy. Myślę, że ktoś was w jakiś sposób poprosił o to wsparcie, albo zorientujecie się, że ktoś sobie nie radzi na przykład w jakiejś sytuacji. Jest ta trójka mieczy, że ktoś jest właśnie w takim cierpieniu, w takim rozczarowaniu i dlatego wy tak jakby pochylacie się nad tą osobą. To jest ktoś dla was ważny, ale właśnie tak, tak na jakiś czas, na jakiś czas jesteście w stanie to zrobić, a potem może byłoby tak, żeby was to uwierało. Rycerz Pentakli, szóstka kielichów. Że tutaj jest pokazane, że Skorpion wolałby w tej sytuacji działać, zamiast na przykład właśnie tak płakać i zastanawiać się, jak bardzo to serce jest poszarpane, jak bardzo jesteście, na przykład jak ktoś jest poraniony, to wolelibyście działać. Że nadal pokazana jest karta bratniej duszy, że jesteście przy tej osobie, ale róbmy coś, działajmy, rozwiązujmy ten problem, pójdźmy jakoś do przodu. No, tak jest pokazana ta przeszłość, czyli to tak jakby się... Ta sytuacja tutaj właśnie rozpoczęła się od tego, że ktoś jest poraniony i potrzebuje tego wsparcia, ale też wy czujecie taką niecierpliwość w sobie, że tak na chwilę tak, ale na dłużej to ja bym w tej energii przy tobie chyba nie dał rady. Mimo że chcecie to zrobić, to, to nie jest takie wasze. Teraźniejszość i smak. Być może będziecie się starać też pomóc w, w tej kwestii komuś, kto będzie tego potrzebował, tak właśnie pomagając znaleźć rozwiązanie i pomagając, naprowadzając. O, może tak. Król Pentakli. Rydwan. Dwójka różdżek. Pokazy, pokazując komuś, że to jest ktoś, kto ma wybór, ktoś, kto na przykład, słuchaj, możesz zrobić tak, albo możesz zrobić tak. To jest dwójka buław, czyli to są realne wybory. Można ten, ten, tą sytuację rozwiązać, można, y, można z tego na przykład y, przekuć tą sytuację, która jest taka cierpiąca dla kogoś, w coś, co jest dobre. Masz wybór, król, y, król Pentakli i Rydwan, czyli pokazujecie, Rozwiązanie, ale też nie tak, nie tyle słownie, ile po prostu pokazujecie. Na przykład zawozicie na miejsce, słuchaj, tutaj szukają pracy, albo tutaj szukają pracy, albo to można tak rozwiązać, tutaj jest terapeuta, jest na przykład, nie wiem, no jakiś lekarz, albo ktoś, że tak po prostu zawozicie i pokazujecie, czyli też i, i czynnie też pomagacie, znajdujecie rozwiązanie. Jest ten mag, czyli w jakiś sposób chcecie też tą osobę tak jakby zarazić tym, tym optymizmem, tym, tym pokazem, pokazaniem, że tak można, w ten sposób można z tego wyjść. Jakąkolwiek ten ktoś ma tutaj jakiś taki dramat, co się dzieje w życiu tej osoby. Dwójka buław, czyli nie patrz na świat przez okno, tylko po prostu wyjdź i, i słuchaj, ja ci mogę pokazać, mogę cię tam zawieźć, mogę być nawet z tobą podczas tej rozmowy, podczas tego spotkania, ale trzeba byłoby to zrobić. Królowa mieczy, koło fortuny. Może być tak, że bo to jest teraźniejszość w tej sytuacji, że ktoś pomyśli sobie o was, że jesteście nieczuli na przykład, że to jest ktoś, kto potrzebuje tego trzymania za rękę, takiego wsparcia, ciepła, a wy tutaj właśnie popychacie do działania, do tego, to ja cię zawiozę, to ci pokażę, róbmy coś, róbmy, bo ja tutaj mam jakieś plany, też chcę, chcę się później swoim zająć. Więc może, może będziecie tak mieć takie odczucie, że ktoś tak po prostu, albo nawet powie, bo to jest królowa mieczy, czyli może możecie nie to, że się domyśleć, ale dowiecie się, że ktoś tak, tak was postrzega, że gdzie twoja empatia w tej sytuacji. Jest to koło fortuny, czyli jakieś zmiany przyjdą, czyli to jest, czyli to ziarno zostanie zasiane. O, tak bym powiedziała. Nawet jeżeli ktoś będzie miał do was jakieś żale i pretensje, że właśnie zamiast tego zrozumienia to wy tutaj pchacie do działania, wozicie gdzieś w różne miejsca, to to ziarno zostanie zasiane i to koło fortuny już zacznie się kręcić, czyli zmiany w, ty, w życiu tej osoby już nastąpią. Teraźniejszość, a najbliższa przyszłość? Szóstka mieczy. I po kłopocie bym powiedziała. I będzie po kłopocie, dosłownie. Tutaj już jest taka pokazana energia, że wskażecie komuś drogę, nawet tak jak mówiłam, zawieziecie, nawet jak będziecie podczas tego spotkania i tu jest energia pokazana taka, że ktoś powie wam, dobrze, okej, słuchaj, teraz to ja już sobie sam poradzę. W sumie dobrze wyszło, fajnie, teraz to po prostu, to już jest problem, który jest dla ciebie rozwiązany, możesz się zająć swoim życiem. A wy w takim będziecie w takim jakby rozpędzie, w takim pędzie i jest ósemka mieczy i trójka kielichów. Tak nie będziecie się tak być może na początku potrafili odnaleźć w tej sytuacji, że teraz już ktoś nie będzie potrzebował tego właśnie, tych waszych rad albo tego wsparcia takiego czynnego i tak tylko jako, jako przyjaciela albo jako partnera. Czyli dobrze, to teraz możemy się spotkać, porozmawiać na przykład o czymś innym, co u ciebie i tak dalej. I to jest W pierwszym momencie będzie taka dezorientacja u Was, że to jak to już, to już po problemie, to już, to już jestem niepotrzebny, to już mogę się zająć sobą, czyli tak nawet może być tak, kochani, że nawet się nie będziecie spodziewać, że tak szybko ktoś sobie poradzi, że tak szybko ta osoba się ogarnie. I as, as mieczy może mówić o tym, że będziecie o tym rozmawiać, że na pewno jesteś pewna, pewny, że już nie potrzebujesz mnie, mojego wsparcia, cokolwiek, że już sobie sama z tym poradzisz, jesteś pewny, będziecie o tym rozmawiać. Szczerze rozmawiać. To będzie taka rozmowa naprawdę klarowna. Dziesiątka buław, kapłanka i piątka pentakli. Ale też jest, no słuchajcie, bardzo specyficznie się pokazuje. Więc jeżeli kompletnie nie macie takiej sytuacji, ale nie będziecie mieć w lutym, to pamiętajcie, Ascendent Księżyc Wenus, znak wedyjski, sprawdźcie. Tam może coś jest bardziej dla Was. Bo tutaj jest tak pokazane, że Skorpion się zacznie właśnie rozmawiać, angażować się tak szczerze, czy aby na pewno. I taką jakby pułapkę na, na, ym, dla siebie po prostu w tym wszystkim znajdzie. Czyli ym, zaangażujecie się znowu tak jakby duchowo w to, że tutaj ktoś będzie sobie radził, ale będzie potrzebował tych rozmów z wami i wy się naprawdę w to zaangażujecie i że już może wam nie starczyć czasu ani energii dla siebie. I będziecie się w jakiś sposób czuć obciążeni tym, że być może taka będzie myśl w was, że świetnie sobie radziła, to mogłem, mogłam zostawić to tak jak jest i będzie to jaki, jakiegoś rodzaju obciążenie dla was, że bardziej energetyczne. Czasowe może też, bo jest tutaj piątka pentakli, czyli tak jakby poczujecie się, że tutaj jesteście zaangażowani, a tutaj przecież wasze nowe idzie i jak tu teraz się zaangażować w to nowe moje. No, taka jest najbliższa przyszłość. Wasze nastawienie? Król kielichów. Chcecie bardzo pokazać, że, że rozumiecie, że macie dużo empatii w sobie, dużo uczuć. Bardzo chcecie być dobrym przyjacielem dla tej osoby, która jest w takiej sytuacji. Bardzo chcecie, była, bo to jest przeszłość, bardzo chcecie być dobrym przyjacielem, kimś, na kim można polegać, kimś, na kim ta osoba powie, gdyby nie on, gdyby nie ona, to ja bym sobie w tej sytuacji nie poradziła. Księżyc, paźróżdżek. I przez jakiś czas, kochani, bo tak zaglądam głębiej w, to, w tym czytaniu, przez jakiś czas to, że chcecie właśnie pokazać, że może, ta osoba może na was liczyć, że jesteście zaangażowani, empatyczni, przez jakiś, przez jakąś chwilę to mogło być ok, ale później jest ten paź różdżek, czyli potem działajmy, róbmy coś, to jedźmy gdzieś, coś po prostu poprzez pomaganie, poprzez działanie, bardziej tak, o, takie macie nastawienie, czyli początkowe nastawienie jak najbardziej takie.
Posiedźmy, porozmawiajmy, czy uspokójmy się, ale potem jest to działanie. Takie nawet może gdzieś będziecie wyszukiwać w internecie na przykład, albo gdzieś tam na social mediach, no nie wiem, gdziekolwiek, po prostu jak rozwiązać to, jak gdzieś pojechać, coś zrobić, jak ludzie na przykład, którzy byli, są w tej sytuacji, byli, jak, jak to rozwiązywali, o, takie działanie. Czynniki zewnętrzne. Z zewnątrz idzie dwójka mieczy. Czyli faktycznie tutaj jest ktoś, kto jest postawiony w jakiejś trudnej sytuacji, jakiegoś rozczarowania, cokolwiek, jest, jest ta trójka mieczy, ktoś po prostu jest mm, poraniony, być może niesłusznie jakiś oskarżony, o może coś takiego. Jest ta dwójka mieczy, czyli ktoś nie wie, jak ma z tego wyjść. Czyli odnajd-, odna-, od-, odnaj-, odnajdziecie się naprawdę idealnie teraz, w tym momencie. Bo to jest ktoś, kto po prostu tego punktu zaczepienia nie ma. Czyli jestem w takiej trudnej sytuacji, jestem poraniony, rozczarowany. No jest, to są wszystko miecze, czyli to wszystko tak jakby ten człowiek przeżywa, reaguje na coś, co wydarzyło się w jego życiu i, i nie wie, nie wie jak za bardzo, co ma zrobić. W którą stronę, w to iść, w to, w ogóle nic. Dlatego no bardzo ładnie skorpiony. As kielichów. Hmm? Królowa kielichów. To jest taka energia wdzięczności, że jesteście. Właśnie, że jesteście, że pomagacie, że trzymacie za rękę, że później tak nawet może trochę tak wbrew wozicie, pokazujecie, że szukacie. Jest duża wdzięczność. As kielichów, królowa kielichów. Jeżeli, w zależności od tego, jakie macie sytuacje, jeżeli coś wcześniej to byliście tylko znajomymi, to tutaj może być szansa na przyjaźń, na miłość. Ktoś wam, tak jakby pokażecie też tej osobie, że warto o siebie zawalczyć, że warto stawiać siebie na pierwszym miejscu, że jesteś na pierwszym miejscu, że tutaj jeżeli ktoś cię potraktował źle, jeżeli ktoś rozczarował, coś zrobił, to nie znaczy, że, że, to, że to ci ujmuje z wartości. Też taki po prostu ktoś takiej pewności siebie dzięki wam nabierze. Nadzieje lub obawy wasze? Ósemka pentakli. Że uda wam się to pogodzić i swoją pracę, obowiązki z tym, że przyświecacie właśnie komuś, że pokazujecie, że, że jego światło nie zgasło. Dziewiątka buław i siła, ale nadzieja też na to, lub obawa, to w zależności od tego, jak czujecie, że starczy wam asertywności, żeby w odpowiednich miejscach, momencie postawić te granice i zadbać o siebie na tyle, żeby się nie wyeksploatować po prostu całkowicie, żeby zająć się tym nowym, co dla was też idzie, bo jest tutaj coś, czym wy się chcecie dla siebie zająć. Że siła, że po prostu, że w którymś momencie, bo ta dziewiątka różdżek o tym mówi, że w którymś momencie powiecie, okej, dobra, energetycznie stop, ta reszta energii już jest dla mnie. Jaki rezultat?
Paź mieczy. Rezultat tej sytuacji to jest, to jest twoje no, to jest nowe doświadczenie być może w życiu. Może część z Was była w podobnych sytuacjach, ale aż tak bardzo się nie zaangażowaliście albo po prostu nie pokazaliście komuś, jak jest, jak można rozwiązać tą sytuację i czynnie i biernie byliście w tej sytuacji od początku do końca. To jest jako wasze nowe doświadczenie. Gdybyście mieli na przykład takie C V, doświadczenia życiowe czy cele życiowe, na przykład o swoim życiu napisać, to moglibyście to wpisać jako doświadczenie życiowe, tą sytuację. Cesarz. Hmm. Siódemka mieczy, że to Wam dało mądrość. Trójka pentakli. I też, tak jak właśnie tutaj chyba nawet zaczęłam o tym mówić, jeżeli macie jakąś romantyczną historię, czy przyjacielską, czy jakkolwiek, to, to Was to umocni. To Waszą relację, Waszą znajomość, Wasze połączenie mocno umocni. Tutaj poznacie się dzięki temu lepiej, jak reagujecie w trudnych sytuacjach, jak, czy sobie pomagacie, bo też, wiecie, no fajnie jest, jak jest na przykład wszystko dobrze, a gorzej jak jesteśmy w relacji czy w znajomości, gdzie jednej osobie akurat się tak gorzej wiedzie i wtedy jest czarno na białym, jak ta osoba reaguje, jeżeli jest mu gorzej lub jej teraz akurat ma gorszy czas i jak wy reagujecie na to. Więc to jest um, takie wzmocnienie waszej znajomości. Jeżeli to jest zawodowo na przykład, to też tutaj wzmocnienie waszego teamu na przykład w pracy. Jest ten cesarz, czyli takie doświadczenie, nauka w życiu. Cała ta sytuacja. Rada dla Was. Król buław, paź pentakli, siódemka buław. Bardzo specyficznie, jak, ja chyba często mówię przy tych radach właśnie tak, no bo to jest, tak sobie zdaję z tego sprawę, że to jest rada pewnie nie dla każdego z Was, bo tutaj jest, słuchajcie, tak pokazane, że ktoś albo się dowie o tym wszystkim tutaj, albo ktoś się przyglądał, albo po prostu jest tak jakby ktoś, kto z boku stoi, ale dowiedział się troszkę, co zrobiliście, w jaki sposób pomogliście, jak to rozwiązaliście tą sytuację i to jest ktoś, kto będzie Wam chciał coś zaproponować, czyli słuchaj, tak Ci tutaj pięknie poszło, czyli możesz na przykład, nie wiem, zajmować się tym częściej, albo bardziej, albo bardziej zawodowo, bo to są pentakle, tak jakby bardziej za pieniądze, o. Siódemka buław mówi o tym, że ym, będziecie, będziecie się przed tym wzbraniać. Całkiem niepotrzebnie, bo może to być, może to być, tylko powiedziałam specyficznie, bo pewnie nie dla każdego z Was, ale to może być w przyszłości Wasza droga nowa, życiowa, ale taka fajna, radosna. Czyli możecie, jest tutaj ten cesarz, jest pokazany, czyli możecie zdać sobie z tego sprawę, że faktycznie w takich trudnych sytuacjach, jak ktoś jest, to jest, stajecie na wysokości zadania od początku do końca. I że może faktycznie jesteście w stanie pomagać ludziom w większym zakresie.
I zrobić z tego stabilne swoje życie. No. To już jest tak bardziej, ja bym powiedziała, to jest taka prognoza na przyszłość dla kogoś, kto by się jednak zdecydował na tą, na tą propozycję. To jest pokazane, że jak najbardziej stworzyłbyś lub stworzyła z tego swój nowy świat. I tam też jest ktoś, kogo byście poznali. Po prostu to jest taka nowa historia, całkiem nowy rozdział po tym wszystkim. Jakie przesłanie? Przebaczenie uzdrawia. Czas uwolnić tłumiony gniew, ponieważ blokuje o zdrowie i szczęście. To może być przesłanie y, dla Was, jeżeli tylko tak czujecie, ale to może być też dla tej osoby, przy której właśnie będziecie. Czas uwolnić tłumiony gniew, ponieważ blokuje on zdrowie i szczęście. Przebaczenie uzdrawia. Żeby przebaczyć, żeby ta osoba przebaczyła komuś, kto ją do takiego stanu doprowadził. Kochani, bardzo dobre czytanie, ale tak jak mówiłam, specyficzne, więc jeżeli kompletnie nie czujecie takiej, tej, tej energii, to może dajcie sobie szansę i na przykład w lutym przesłuchajcie za jakiś czas, bo to się dopiero może wydarzyć w lutym. Z taką intencją trzeba to czytanie. Chyba że kompletnie nie, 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 no to wtedy sprawdźcie Ascendent Księżyc Wenus. Bardzo naprawdę ciekawe czytanie, więc będę czekała na Wasze wiadomości lub na maile amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com. A to jest do mnie. Jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, dajcie mi znać. I dajcie mi znać w wiadomościach, jak to z Wami zarezonowało. Wszystkiego dobrego Wam życzę.